Jestem obecnie w Bykowni, w której <clears throat> jest to część Kijowa. Znajduje tutaj się polski cmentarz <clears throat> ofiar zbrodni katyńskiej. Jest, jest to czwarty cmentarz po cmentarzach w Charkowie, Katyniu i Miednoje. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym zostało tu zamordowanych, jak na razie oszacowano trzy i pół tysiąca polskich oficerów, a także innej części polskiej inteligencji, jak urzędników, księży. Ogólnie w tym miejscu zostało wymordowanych, jak się szacuje, sto do stu dwudziestu tysięcy osób, głównie w latach tuż przed drugą wojną światową. I głównie chodzi tu o, <clears throat> głównie byli tu mordowani Ukraińcy przez N K W D. W roku dwa tysiące dwunastym został otwarty cmentarz przez, między innymi przez prezydenta Polski.
Tutaj znajduje się tak zwany dzwon pamięci, a także symbole religijne <clears throat> grup wyznaniowych w okresie międzywojennym w Polsce, a mianowicie krzyż grecki i łaciński, gwiazda Dawida, a także półksiężyc muzułmański. Tutaj krzyż łaciński, gwiazda Dawida, półksiężyc muzułmański i krzyż łaciński, a z kolei tutaj jest krzyż, tutaj znajduje się dzwon pamięci. Dzwon pamięci z, z nap-, dzwon pamięci z napisem: i tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zgładzić, nie chciała ulec przemocy i woła o sprawiedliwość i prawdę po świecie niesie. Felix Konarski. Elementem pomnika jest właśnie ta ściana, na której znajdują się nazwiska pomordowanych w tym lesie. Jest to właśnie ta polska część pomnika. Po drugiej stronie, po drugiej stronie tam znajduje się ukraińska część cmentarza. Podczas prac ekshumacyjnych znaleziono wiele artefaktów po polskich oficerach, żołnierzach, między innymi nieśmiertelniki, grzebienie, buty. W ogóle odkryto całe jamy z polskimi, z pozostało-, z pozostałościami po polskich żołnierzach. Wokół pomnika znajduje się pe-, pewnego rodzaju krąg, gdzie umiejscowione są tablice z nazwiskami pomordowanych. Jest między innymi też i data urodzenia, a tak, także skąd pochodzą i funkcja, jaką pełnili. Są żołnierze, urzędnicy, nau-, nauczyciele.